Zabijał, kurde. Zamiast on się do nich przywiązał, ja nie rozumiem w ogóle.
No. No właśnie, chłopie.
Tego toku myślenia nie rozumiem.
To są moi moi mali przyjaciele.
Boże, oni ci nie.
Za mało furii. Słabe.
To będą dalej ci sami. Czekajcie na mnie.
Ja tu premię zdobywam.
Nie. No ja też mam kr...
Poczekajcie.
To co ty tam robisz?
Byście poczekali.
No czekamy.
Eksploruję.
Zwłoki. Ja rozwalę robaki.
Ja nie wiem, ja po prostu stoję i naw- nawalam myszką i to, to wiesz.
No ja też. Ja tak gram w Lola.
Dziki. No. <laughs> Ty tak...
Nie ma co się dziwić, że jesteś pro.
Potrzeba więcej czasu.
Tak ty tak...
No ja jestem.
Ty tak grasz w Lola?
No, <laughs> nawalam wszystkie skille naraz i rozwalam.
No dobra, ale wiesz.
Ty patrzcie, nawet są tu zwłoki zwęglone, ale fajnie.
No. Fajowo.
Dobra, chodźmy, może jeszcze już się naładował? Nie.
Tu jakiś uszkodzony sztylet. I co my tak będziemy tutaj chodzić i nic nie robić?
Nie, idziemy szukać cmentarza. O, tam jest, na górę.
Aha. Dobra.
A, nie ma K S-ów, dziady. Tu chodźcie.
Czekajcie.
A tam jeszcze chodźmy, e, e.
Mój na magiczny napierśnik ma plus cztery.
Tam chodźmy, chodźcie.
Wow! Dwa razy lepszą zbroję mam, ty. To fu, dwa, żeby coś.
Kociołek leczenia, mówiłem, muszę uleczyć moje zwierzaczki. Gold.
Dobra, co tu robi?
Patrzcie, odpycham wszystkich wokoło. To nikogo nie było.
Hmm. No i co? To nie chyba nie tędy droga.
Tutaj przyszliśmy leczyć stworki.
Nie, ja tutaj, chodźcie tutaj. Tu chodźcie. Tu, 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 tu.
Tak?
No, ty odkrywasz teren, to się odkrywa nam wszystkim.
To dobrze.
No, tylko że wy nie macie dokładnie odkrytego. Macie zwłoki awantu-, awantur-, a, awanturnika.
Dobra.
Dobra, te teleport.
Właśnie nie mogę. Nie da się tepać tak z miejsca, szkoda.
Lul! Patrz na to, patrz! Widzisz moją szarfę?
Idę.
No, no.
Uhu!
Da się tak?
No. Ha, ty nie możesz, a ja podejdę do twojej, patrz.
Nie, to blisko musi samemu chyba.
Nie, nie, nie. Ale śmieszne. Idę gdzie indziej fidować. O, macie tu coś. Coś zielonego tu jest.
Gdzie ten szkielet? A tu.
Tu chodźcie, tu jest taki coś.
Mam coraz więcej siły.
Poziom siódmy!
Level.
A wy jaki macie?
Siódmy.
Siódmy.
Pomruk zagłady.
Ej, chodźcie tutaj, chłopaki!
Gdzie?
Chłopaki! Ropierz udęczony.
No co to było w ogóle, ty?
No, <laughs> co ty zrobiłeś?
Za mało furii.
<laughs> No.
Patryk!
Jest moc.
To ma oszczep.
To jest moc umysłu.
Czekajcie, ej, zobaczcie jaki macie item, może macie coś dla mnie fajnego.
Oszczep skupienia mam, to dla ciebie?
Szabla dziesięć pięć.
dziesięć pięć, szabla?
jeden dziesięć procent, jeden przecinek dziesięć procent zadanych obrażeń wraca w formie punktów życia.
Dawaj szablę. Dawaj szablę. Uh. Fajnie, mam fajniejszy... Wow, też mam świecący przedmiot!
Hurra! Nie.
Znajdźcie mi jakiś dwuręczny ten
A to ja mam czasami dwuręczne.
Co dwuręczny?
kij, ale nie, dwuręczny kij taki dla mnicha.
A to nie ma.
Chciałbym spróbować z tym kijem.
Dziennik grabarza.
O.
Kiedy król Leoryk zasiadł na
O, dzień.
Słuchajcie sobie tam, o ile usłyszycie.
tronie, sprowadził ze sobą wielu możnych.
Ja pójdę dalej.
Zaś możni, jak to możni, pragną posiadać bogate
Dobra, to zamknięte, pewnie później otworzę.
Tu jest coś, chodźcie.
krypty.
No tepamy się teraz?
Wziąłem więc łopatę i postanowiłem zarobić łatwo nieco grosza,
Nie, co robimy? O, splugawione krypty mamy zbadać, chodź.
No ale nie, jeszcze tam... A mamy kilka tych krypt.
wygrzebując kilka dziur. Ha!
No trzy.
Nie, chodźmy każdy do jednej.
Zapotrzebowanie ciągle rośnie. Wygląda na to, że śpię w ziemi, jem ziemię i ziemią oddycham.
Może twoi widzowie nas będą rozdzielać.
O, znowu.
No na pewno ci dużo teraz powiedzą, wiesz?
Wciąż czekam.
Niebieski sztylet.
Odrzucacz wlatuje.
Pa, małe dzieci! Ha, zabijamy dzieci.
Patrz, odrzucacz.
Cieszysz się, że dzieci zabijasz? To dziwny jesteś.
Nie.
To jest diablik.
Zbyt wiele.
Czekaj, mam tarczę cieni. Czekajcie.
Moje sakwy są przepełnione, ale to śmiesznie brzmi.
To musi być coś epickiego.
Mój ekwipunek jest pełen.
Jak znajdziemy, to potem idziemy do tych jeszcze dwóch krypt, nie? Czy nie?
Idziemy do wszystkich.
Poczekajcie, ja muszę powyrzucać kilka przedmiotów. Ktoś chce, niech podnosi na sprzedaż.
Jak coś spodenki dziewiętnaście?
Chodźcie, chłopaki.
dziewiętnaście? No ja.
No.
No.
Ho, chciałbyś.
Jakieś buty wziąłem do dupy, chodźcie. No time,
Czekaj.
Dobra, idziemy.
dudes. Dlaczego wy się świecicie, a ja się nie świecę?
A tam sprzedaję wszystko.
O! Niskiej jakości dwur...
No ty się świecisz, ja się nie świecę.
dwuręczny miecz. Gówniany. Gówniane. Dobra, gramy.
Prochy. Tutaj był dealer. Tego nie rozwalimy. O!
Nie da się.
Ja się boję.
O, co to?
Się zbezcześcili mój grób. Teraz mój mąż przeżywa męki, bo nie spoczywam u jego boku.
Japa.
Odzyskaj moje szczątki, a spoczniemy w pokoju.
Dobra.
Okej, szukamy kości. Tu są? Nie.
Do góry, do góry! Urna.
Szkoda, że w tej grze nie da się skakać.
W becie tego nie było.
Woo!
To po prostu minąłem.
Więcej furii.
What the fuck, ale to fajnie wygląda wszystko, nie?
Fajne.
Ehehe.
Fajne. Ale nie ma żadnego lutu.
Tyle zabijania i żadnego itemka nie wyleciało.
No właśnie. Okej, teraz ja.
Wiedziałem, że to zrobisz, że to było złe, wiedziałem.
Wciąż czekam.
Znowu.
No bo to są duchy, co ty chcesz, żeby z duchów ci itemy leciały?
Że z małego dziecka trafi wylecieć kurz. Jak kusza taka. Co to jest cmentarz porzucony?
Bo dzieci to złodzieje!
Czy chcesz przenieść się do
Szukam dalej.
Nie, nie, nie.
wejścia do tych podziemi?
Na razie te szczątki jej odnajdźmy.
Dobra, to są ostatnie już.
Treja, treja.
<laughs> Poczekajcie, ziom.
Aha, zwaliłeś.
Jeps, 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 przybijamy gwoździe.
Dlaczego oni nam nic nie robią?
Lol, jaki lag.
Bez sensu.
Co?
Oni nam nic nie robią.
Bo nas jest trzech, a jest mniej.
To oni są potężniejsi.
Nas jest trzech, a nas je, a ich jest dużo mniej.
Jak dużo.
Co ty masz pieski? Ty? O, masz już dwa pieski.
One nic nie robią.
Jak ty dbasz o swoje pieski?
Trzy.
Nie, nie, nieważne.
Właśnie jestem szamanem, ja powinienem to wypełniać w kryptach. O, moje.
U, karłasze niedźwiedzia.
Kto mi zajął spodnie? A, to ja wziąłem, dobra.
<laughs> Jak mogłem ci zajumać spodnie?
<laughs> Patrzcie, mam sukienkę, kliknijcie Z.
Pięć do witalności, a moje? Dobra.
Kliknij Z, zobacz, mam, mam śmieszne spodenki.
No, widzę, widzę.
Mam różne te w sumie. Śmieszne.
Dobra, chodźmy jeszcze eksplorować dalej.
Ale tu nie mam już co eksplorować.
No tak, zapomniałem.
Tam na dół. No tam na dół jeszcze jest przejście.
Nie, jest jeszcze w dół.
Jest?
Jest, jest, hopie. Jest wszystko.
No to idziemy.
Na tej ziemi rozegrało się wiele tragedii.
I zobacz, że z nich coś wypadnie. A, mówiłem złoto.
No to duchy.
Wiele duchów wciąż nie może zaznać
No właśnie, ale wypadło z nich.
O złoto.
spokoju. Błąkają się w poszukiwaniu zemsty. Zaatakują każdego, kto pokaże
Nie mogę
No i
się.
przejść.
koniec naszej przygody.
Sądzą,
Dobra, idziemy do tego głazu.
To idziemy teraz tamto.
przywróci im stracone życie.
Dobra, zasuwamy.
Jedna, ta, jedna.
Nie chcę już ten. Chcę już iść tam, bo tam było ciekawe coś do kliknięcia, a wy mi nie pozwoliliście.
No musieliśmy wrócić, dawać.
Bumc, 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 bumc.
Po prostu wrócimy do tego cmentarza.
Ło, tepamy. Trochę mi to przypominało tryb do miniona z Lola.
No.
Hm.
Dobrze.
Fiu.
To wchodzimy tu.
Nie ma żadnej many.
Wbijamy do kolejnej splugawionej krypty.
Znowu zbieramy te... O, chodźcie tam coś do góry, a nie ma.
O!
Dzieci?
Nie, właśnie tym razem.
Nie, dorośli.
Kurde.
Hmm. Smutek.
Nie ma co się fatygować.
<laughs> Przecież te dzieci były lepsze od tych dorosłych.
Zamknięta. Dobra, wezmę.
O, kamienny skarbie.
U, nic nie wypadło.
Dźwigam zbyt wiele.
Rozkurwiamy wszystko po... O,
Pa,
Dzieci!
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 Wciąż czekam.
Dzieci!
Wreszcie!
Dzieci! Oj, rozwaliłem
Za mało
Mają te dzieci.
trumnę przez przypadek.
furii.
O, grubasy! Nikt się tak nie cieszy na ich widok.
To są ich dzieci.
Ja je rozwalę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Sami urodzili.
Ja rozwalę te robaki.
Czego nikt tak się nie cieszy na widok grubasów, tylko na widok tych dzieci?
Potrzebuję więcej many. Robaki są śmieszniejsze.
Cześć, potwory!
Gruba. Rodzi, pa, rodzi, o.
Potrzeba więcej czasu.
Hihi, zniszczone.
Grubas rodzi.
Masakra.
E, a jak jest item lepszy od tego, który posiadam, to jest taki biała, a jak jest słabszy, to taki szary napis jest, nie?
I jak jest szary, to jest zniszczony. Uszkodzony, czyli ma jakąś wadę. Na przykład, nie wiem, mniejsze obrażenia i takie... <gasps> Tarcza jastrzębia!
Fajnie.
Krótki łuk, iskie.
O. A, zawaliło się.
Czekaj, czekaj. pięćdziesiąt trzy, chcesz to? Jeszcze masz plus trzy do zręczności.
Ja? Do mnie mówisz?
No. No tylko ty masz ziom.
Ale co ty masz?
Tarcza czegoś tam, to co mam teraz przy sobie.
Ile to ma defa?
Dźwigam zbyt wiele.
pięć trzy i jeszcze plus trzy do zręczności.
Ale ja mam fajniejszą jakąś. Ja mam pięć jeden, ale atakujący wręcz otrzymuje jeden P K T obrażeń z każdym uderzeniem, więc wiesz, to jest trochę bardziej pro.
Nie będę tego używać.
Co to jest to P K T? Punktów.
No punktów, ja mówię P K T, bo jestem nobem.
O, skrzynia!
Aha. Ja, ja biorę, ja! A, wow!
Może poczekacie? Bros.
Wow. Widziałeś ten lód?
To obojętnie kto otworzy.
Szybko, póki Piotrka nie ma.
Hm. Gruby skórzany kaptur mam. Ej, mam hełm, chłopaki!
O, mogę was leczyć, chcecie?
Jestem teraz jak ze Skyrima!
A nie, to nie to. A nie, leczę, a nie. Tak, patrz, leczę, ja leczę, patrzcie.
Skyrim. Chuj mnie to obchodzi. <laughs>
Mam napierśnik. Teraz
Dobra, idziemy dalej.
Ej, poczekajcie no!
latam z gołymi cyckami i jestem goły.
Ja jestem cały wypełniony gównem.
O, w sumie ja też.
Fajnie.
Pierwszy raz mi się to zdarzyło.
Mam wampirzy kij. Broń jednoręczna, e. Zwiadowcza płócienna tunika, jakiś chłop to wyrzucił.
Patrzcie, jaki mam kaptur.
<laughs> Jakiś noob to wyrzucił, ja to wyrzucam, bo to jest słabe.
Żadny kaptur. O, więcej. Szabla węża, ktoś chce? trzynaście trzy i świeci.
trzynaście. Ja chcę! Ale weź odejdź stąd. Dawaj. Uuu.
Ma świecące.
Dzięki. Tylko teraz świecę się na zielono.
Spoko, spoko.
O, niskiej jakości skórzane spodnie. No dobra, nie.
Ale lag tu, facet. Ale lagi są.
Nie było tam nic fajnego, Dyziek.
W tej
E.
To mam nadzieję.
skrzyni nic. O, mistyczna siana.
No to dalej.
E, dobra, ale może zakończę ten odcinek gdzieś tutaj. O, akurat. I kolejny będziemy przy ten.
Fortuna musi być.
No dobra.
Dobra, więc...
A kolejna krypta to już jest ta prawidłowa.
Jutro.
Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i co, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy zwiedzać już ostatnią prawidłową kryptę. Dobra, to co, trzymajcie się, na razie, żegnajcie się.
No, cześć.
Narka.